Cały kurs zaczniemy oczywiście od podstaw. Teraz omówię wszystko, co Cię czeka, kiedy podejdziesz do szycia. Zaczniemy od maszyny, obsługi maszyny, akcesoriów do szycia. Przejdziemy przez przygotowanie do szycia, szycie, prucie. Omówimy sobie wszystkie narzędzia, które będą Ci potrzebne do konstruowania wykrojów. Omówimy obsługę e-formy, no i omówimy materiały i różne dodatki, z których będziemy korzystać podczas realizowania projektów. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to w tym filmie mnóstwo się dowiesz. Natomiast jeżeli już szyjesz, to też zachęcam Cię do obejrzenia tych wszystkich segmentów, ponieważ kto wie, a nuż a widelec dowiesz się czegoś nowego. Na pewno pokażemy kilka fajnych trików i na samym końcu znajdziesz wideosłowniczek, w którym wyrażenia, których najczęściej będę używać, jakieś zabiegi, których najczęściej będę używać, będą zebrane w jednym miejscu. Zaczynajmy! Jeżeli chodzi o maszynę do szycia, wszystkie nasze lekcje będziemy prowadzić na domowych maszynach, ze względu na to, że wiemy, że większość naszych klientów, obserwatorów i osób, które zaczynają szycie, szyje na domowych maszynach. Oczywiście, jeżeli jesteś posiadaczem przemysłowej maszyny, to fantastycznie, ponieważ przemysłowa maszyna jest idealna do szycia akcesoriów, wtedy wszystko idzie jak po maśle, ale w naszym kursie będziemy omawiać różne wyzwania, które niesie ze sobą szycie na maszynie domowej i będziemy pokazywali, jak sobie radzić z wyzwaniami na przykład szycia grubego materiału na takiej maszynie. Więc nie przejmuj się, jeżeli masz zwykłą maszynę, poradzisz sobie, zadbamy o to. A teraz przechodzimy już do omówienia po kolei wszystkich akcesoriów i rzeczy związanych z używaniem tych akcesoriów przy maszynie, więc zachęcam Cię do odpalenia kolejnego filmu.